Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku podcastu Zapomniana Biologia. Dzisiaj chciałbym Państwu opowiedzieć o osobach, które zainspirowały Karola Darwina do stworzenia jego teorii ewolucji. Obok koncepcji stałości gatunków, inną ważną tezą, którą Darwin próbował przezwyciężyć w swojej teorii, była wizja harmonijnej przyrody, którą możemy nazwać ogólnie teorią statycznej struktury przyrody. W ostatnim odcinku opowiadałem, jak teoria ta popierana była zarówno przez przedstawicieli teologii naturalnej, jak i wczesnych ewolucjonistów, takich jak Robert Chambers czy Richard Owen. Ta koncepcja statyczności przyrody była konsekwencją używanej w tamtym czasie taksonomii Linneusza. Zgodnie z nią zwierzęta i rośliny musiały istnieć w wyznaczonych miejscach, nie ingerując wzajemnie w swoje funkcjonowanie. Dzięki temu porządkowi zwierzęta dało się typizować i przypisywać im miejsca w ustalonej przez Linneusza hierarchii. Jednak z takim podejściem do przyrodoznawstwa nie zgadzali się wszyscy. Na problemy z takim podejściem wskazywał jeden z najwybitniejszych przyrodników przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku, Alexander von Humboldt. Jak pisał w swoim Essay on Geography of Plants, botanika nie powinna skupiać się jedynie na szeregowaniu i opisywaniu roślin i pomijać przy tym zupełnie ich rozmieszczenie i warunki występowania. Humboldt chciał stworzyć nowe podejście do badania przyrody, bardziej holistyczne, które zamiast na klasyfikacji miało skupić się na relacjach, jakie zachodziły pomiędzy różnymi organizmami w naturze. Takie też podejście miało dopełniać linneuszowską taksonomię. Korelacja pomiędzy rodzajami roślin a miejscem ich występowania, zdaniem Humboldta, mogła przyczynić się do zdecydowanego postępu w przyrodoznawstwie. A co ważniejsze, jak pisał, ta nauka mogła odpowiedzieć na najważniejsze pytania, w tym, czy różnorodność gatunków może być uważana za wynik przekształcenia, które z czasem zmieniło przypadkowe odmiany w trwałe gatunki. Większość współczesnych historyków nauki zgadza się, że ten holistyczny sposób patrzenia na przyrodę przejął od Humboldta Darwin. Darwin, podobnie jak Humboldt, uważał, że aby poznać działanie natury, należy zebrane pojedyncze dane empiryczne analizować w szerszym kontekście różnych dziedzin nauki. W przypadku Darwina była to geologia, zoologia czy też embriologia. Z kolei sam Darwin przyznawał, że był pod ogromnym wpływem prac Humboldta, a szczególnie jego wspomnień z podróży przez obie Ameryki, które przedstawił on w swojej Personal Narrative. Choć Darwin wymieniał Humboldta jako jednego z prekursorów teorii ewolucji, to jak przyznawał, swoją koncepcję transmutacji stworzył zupełnie niezależnie od niego.
Kolejnym przyrodnikiem, który przyczynił się do tego, że Darwin zmienił swoje spojrzenie na przyrodę, był Charles Lyell. Podobnie jak Humboldt, Lyell również był rewolucjonistą, który chciał przekształcić przyrodoznawstwo. Jednak Lyell skupił się na geologii. Postulował odrzucenie panującego wówczas katastrofizmu, który uważał za teorię metodologicznie problematyczną. Jak wyjaśniał, tak jak w historii nie przyjmowano za metodologicznie zasadne wyjaśnienia, które bazowały na czynnikach nadprzyrodzonych, tak też nie powinno się robić w geologii, a to właśnie robili katastrofiści. W końcu w naukach historycznych nie tłumaczymy powstania na przykład piramid, odwołując się do jakichś pozaziemskich wpływów, na przykład jak kosmici. Nie jest to metodologicznie poprawne. Katastrofiści, zdaniem Lyella, łamali tą podstawową zasadę metodologiczną. Ignorowali więc fakt, że na Ziemi następowało wiele różnych zjawisk, które stopniowo modyfikowały jej krajobraz i prawa, które rządziły tymi modyfikacjami, wcale nie odbiegały w swej naturze od tych praw przyrody, które obserwujemy dzisiaj. Katastrofiści próbowali więc wyjaśniać powstanie nowych struktur geologicznych, zakładając, że były one skutkiem działalności sił albo nie dających się wpisać w obowiązujące prawa przyrody, albo podlegających pod prawa obowiązujące wyłącznie w przeszłości. Tym samym, zdaniem Lyella, produkowali niepotwierdzalne hipotezy, które stanowiły przeciwieństwo rzetelnej pracy naukowej. Dlatego też geologia, jak inne nauki, powinna skupiać się na poszukiwaniu uniwersalnego wyjaśniania zjawisk, odwołującego się tylko do znanych i obserwowanych praw przyrody. To też Lyell sugerował, że zmiany geologiczne zachodzą w sposób powolny, czy też gradualistyczny, na mocy działania tych praw przyrody, które teraz obserwujemy. Nie potrzebujemy w wyjaśnieniu powstania na przykład kanionów powoływać się na jakieś siły nadnaturalne. Możliwe, zdaniem Lyella, było to, że kaniony powstały w wyniku działania wody, powietrza, czy też zmian temperatury. Pogląd ten Lyell nazwał uniformitarianizmem, ponieważ, jak sama nazwa wskazuje, zakładał jedność działających w świecie praw przyrody. Nie uważał, tak jak katastrofiści, że prawa przyrody uzależnione były i zmieniały się wraz z epokami geologicznymi. Jednak w kwestii powstawania gatunków Lyell już nie był takim rewolucjonistą, a pozostawał kreacjonistą. Jak tłumaczył autor natury, Bóg stworzył gatunki w taki sposób, by były one w stanie przetrwać w określonych warunkach, a nawet obdarzył je mocą dostosowywania się do zmiennego środowiska.
Ta umiejętność przystosowywania powodowała wyodrębnianie się z gatunków różnych ras i powodowała ich ekspansję. Ponieważ jednak organizmy mogły przystosowywać się do różnych środowisk, to mogły również zajmować różne nisze ekologiczne, co w konsekwencji doprowadzało do walki o przetrwanie z innymi gatunkami. Jednak możliwości dostosowawcze organizmów miały swoje granice. Gdy więc kolejne pokolenia, próbując się zaadaptować do nowych warunków, zbytnio zmodyfikowały swoją pierwotną budowę, skazane były na wymarcie. O ile więc Lyell daleki był od sformułowania teorii ewolucji, to stworzył podstawy, by ta mogła zaistnieć. Lyellowski uniformitarianizm stał się jedną z głównych inspiracji dla późniejszej teorii Darwina, którą później sam Lyell uznał za naturalne rozwinięcie jego własnych poglądów metodologicznych i kolejny argument wymierzony przeciwko katastrofizmowi. Darwin, wyruszając w swoją słynną podróż dookoła świata na statku Beagle, nie był jeszcze zaznajomiony z pomysłami transmutacyjnymi Lyella, ale wiedział o znaczeniu jego prac geologicznych, gdyż zabrał ze sobą pierwszy tom jego dzieła Principles of Geology i szybko przekonał się o słuszności poglądów Lyella. Obserwując skamieliny wymarłych gatunków w Ameryce Południowej, od razu przyjął jego perspektywę, wnioskując, iż do zagłady owych zwierząt musiało doprowadzić coś innego niż globalny kataklizm, o którym pisali katastrofiści. Jednak książki Lyella nie naprowadziły go na rozwiązanie zagadki tych wielkich wymierań. To dopiero praca innego myśliciela wskazała mu rozwiązanie tej zagadki. Pracą tą była książka Prawa ludności autorstwa ekonoma, filozofa społecznego Thomasa Malthusa. Z książką tą Darwin zapoznał się w tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku, czyli już rok po tym, gdy rozpoczął pracę nad swoją teorią ewolucyjną. Teorię Malthusa można streścić jego własnymi słowami w sposób następujący. Siła wzrostu ludności jest nieskończenie większa aniżeli zdolność Ziemi do produkowania środków utrzymania. Czyli według Malthusa ludność nie może wzrastać bez końca, gdyż przyrost potrzebnego wyżywienia nigdy nie jest wystarczający do zaspokojenia potrzeb każdego. To też wzrost jest okupiony najczęściej pogorszeniem się sytuacji najbiedniejszej części społeczeństwa, która nie jest się w stanie dalej utrzymać przy życiu. Malthus uważał, że ta zależność występuje również w świecie zwierząt i roślin. Jak pisał, nierównowaga pomiędzy przyrostem osobników a dostępnością pożywienia prowadzi do konkurencji o zasoby i w konsekwencji śmierci tej części istot, które walkę tę przegrały. Jednak to prawo nie miało charakteru ewolucyjnego, a raczej miało charakter regulacyjny. Malthus, podobnie jak jego poprzednicy, również wierzył w harmonię świata organicznego, więc prawo, które zaproponował, jego zdaniem służyło do utrzymania tej wewnętrznej harmonii przyrody, w którą wierzył. Według Darwina jednak konkurencja o zasoby nie służyła utrzymaniu granic wyznaczonych w przyrodzie.
Darwin przyjął prawo Malthusa, że w systemie przyrody organizmy konkurują ze sobą o ograniczone zasoby, ale stwierdzał, że prawo to ma kluczowe znaczenie dla rozwoju gatunków i to zjawisko nazwał walką o byt. Powodzenie w darwinowskiej walki o byt objawiało się pozostawieniem potomstwa przez gatunek, który ją wygrał, przez co sama walka nie ograniczała się tylko do konkurencji międzygatunkowej, ale obejmowała również zmaganie się ze środowiskiem i jego warunkami. Darwin, przyjmując perspektywę Lyella, stwierdzał, że środowisko nie jest statyczne i podlega ciągłym przekształceniom. Stąd uważał za błędne podejścia wcześniejszych ewolucjonistów, takich jak Chambers, którzy twierdzili, że to oddziaływanie środowiska wpływało na powstawanie odpowiednich cech. Jak stwierdzał, była to iluzja spowodowana tym, że gatunki lepiej przystosowane do otoczenia doprowadzały do wyginięcia tych, które były przystosowane gorzej. Aby więc doszło do wyginięcia jakiegoś gatunku, wystarczyła jedynie drobna zmiana w otoczeniu, która zwiększyłaby przewagę danego gatunku nad drugim. Wtedy też odbywała się walka o byt, doprowadzająca do zmiany rozkładu sił w przyrodzie. Ten wniosek Darwin wyciągnął od Humboldta, czyli podobnie jak Humboldt też zakładał sieć relacji, która istnieje w przyrodzie. Stąd też drobne zmiany mogły doprowadzić do zaostrzenia się walki o byt. Gatunki więc były ze sobą, można by to nazwać, połączone, gdyż wzajemnie ze sobą konkurowały. Wpływały na siebie poprzez aktywne sprawdzanie praktyczności cech przystosowawczych swoich przeciwników oraz poprzez ograniczanie terenu ich występowania. To, że wiele czynników mogło wpłynąć na wyginięcie jednego gatunku, wyjaśniało zdaniem Darwina inną iluzję myślicieli przeddarwinowskich, czyli przekonanie, że gatunki ginęły i były od nowa tworzone w każdej z epok geologicznych. Jak tłumaczył Darwin, iluzja ta wynikała z tego, że przegranie walki oznaczało wyeliminowanie określonego gatunku przez inny gatunek, który następnie zajmował miejsce przegranego w gospodarce przyrody. I to właśnie dawało złudzenie, iż w każdym okresie geologicznym następowało swoiste podmienianie gatunków. Darwinowska walka o byt nie mogłaby jednak doprowadzić do zaistnienia widocznego porządku natury, gdyby gatunki nie były w stanie przystosowywać się do zmiennych warunków otoczenia. Fakt, iż gatunki nie są bytami niezmiennymi, Darwin wywnioskował, obserwując organizmy hodowlane. Jak tłumaczył, możliwość modyfikowania cech gatunków była w końcu powszechnie znana przez hodowców. Proces takiego kształtowania cech określano mianem doboru sztucznego. Polegał on na tym, że hodowca tak kontrolował rozród danego gatunku, że wytwarzał w nim pożądane cechy.
Wytworzanie pożądanej odmiany odbywało się poprzez krzyżowanie osobników posiadających odpowiednie cechy. Darwin sugerował, że jeżeli jest możliwy dobór osobników pod kątem cech wybranych przez hodowcę, to zapewne podobne zjawisko mogłoby zachodzić w stanie naturalnym, bez udziału człowieka, gdzie wynikiem byłyby cechy korzystne pod względem przetrwania w walce o byt. Organizmy o korzystnych cechach, o korzystnych w walce o byt, dalej by się rozmnażały, przekazując te cechy swoim potomkom. Proces utrzymywania się lepiej przystosowanych organizmów w walce o byt Darwin nazwał doborem naturalnym. Najsilniej dobór naturalny działał w obrębie gatunków do siebie podobnych, gdyż zasiedlały one te same nisze ekologiczne i korzystały z tych samych zasobów. Dlatego walka o byt była wśród nich najbardziej intensywna. Stąd też zdaniem Darwina dla gatunków lepiej byłoby, gdyby charakteryzowały się dużą różnorodnością cech przystosowawczych, dających im możliwość zajęcia i rozprzestrzenienia się na inne nisze ekologiczne. To jednak doprowadziłoby do konkurencji z innymi gatunkami i rozpoczęło kolejną walkę o byt. Warto w tym miejscu podkreślić, iż sam dobór nie był odpowiedzialny za powstawanie zmienności. Był raczej środkiem kształtującym organizm przez wybór odpowiednich cech przystosowawczych. Darwin zdawał sobie sprawę z tego, że słowo dobór sugerowało istnienie jakiejś siły, która aktywnie wybiera cechy do odrzucenia. Podobnie jak robi to hodowca w doborze sztucznym. Żałował, że użył tego słowa, ponieważ wprowadzało ono wiele niepotrzebnych nieporozumień. Choć jak przyznawał, nie było lepszego, który mógłby to zastąpić. W rzeczywistości dobór mógł funkcjonować dlatego, że organizmy nigdy nie były idealnie dostosowane do swojego otoczenia. Stąd zawsze możliwe było udoskonalenie jakiejś cechy i zyskanie przewagi w walce o byt. Dobór stanowił więc proces ciągłej ewaluacji cech przystosowawczych organizmu. Ta teza jednak ma ważną konsekwencję. W przyrodzie nie mogą istnieć doskonałe organizmy, ponieważ wartość organizmu oceniana jest zawsze przez pryzmat jego przystosowania do środowiska, a to ulega ciągłym zmianom. Zawsze więc istniało zagrożenie, że gatunek zostanie wyeliminowany przez dobór naturalny. Dobór naturalny zdaniem Darwina mógł funkcjonować również pomiędzy organizmami należącymi do tego samego gatunku. Organizmy słabiej dostosowane do środowiska wymierały, przez co rozmnażały się tylko te lepiej dostosowane, co z kolei doprowadzało do rozprzestrzeniania się ich cech w całej populacji i powolnej przemiany gatunków. Jednak pozostawało pytanie, w jaki sposób jednostki dziedziczą te cechy przystosowawcze. Należy pamiętać, że teoria Mendla nie była popularna w czasach Darwina.
Co więcej, prace Mendla były zupełnie ignorowane przez społeczność naukową, więc temat dziedziczności pozostawał otwarty. Darwin zdawał sobie sprawę, że istnieje jakiś mechanizm dziedziczenia, ale nie był on pewien, na czym on polega. Darwin zakładał, że dziedziczenie nie jest dokładne. Rodzice nie przekazują potomstwu idealnej kopii swoich cech. Zawsze istnieje jakaś modyfikacja. Początkowo Darwin przypuszczał, że za tę modyfikację odpowiedzialne jest samo środowisko, które oddziaływało w sposób niekorzystny na układ rozrodczy organizmu i właśnie pod wpływem tego oddziaływania materiał dziedziczny się modyfikował. Niejasnym jednak pozostawało to, w jaki sposób dokładnie to się odbywa. Darwin, aby rozwiązać problem dziedziczenia, zaproponował swoją własną teorię genetyczną, którą nazwał pangenezą. Zakładał w niej, że istnieją małe hipotetyczne jednostki, które nazwał gemulami, i gemule te rozsiane są po całym ciele i ulegają zmianom pod wpływem środowiska. Informacja z gemuli trafiała do układu rozrodczego dzięki temu, że gemule konstytuowały narządy rozrodcze. W związku z tym w trakcie krzyżowania gemule obojga rodziców łączyły się ze sobą i tworzyły w ten sposób nowy organizm, który przejmował od nich cechy. Powód, dla którego zmiana środowiska miała modyfikować przekazane cechy, był prosty. Nowe otoczenie miało sprawiać, że gemule źle się ze sobą łączyły i wytwarzały tym samym zmienność ustworzonego przez siebie organizmu. Nie był to jednak jedyny sposób, w jaki gemule mogły ulegać modyfikacjom. Ponieważ rozmieszczone były we wszystkich narządach organizmu, to fakt częstego używania lub nieużywania danego organu mógł doprowadzić do modyfikacji gemuli tego organu i dlatego też te zmodyfikowane gemule mogły później być przekazywane potomstwu danego osobnika. W ten sposób Darwin próbował wyjaśnić podstawy zmienności organizmów żywych i kładł tym samym coraz większą uwagę na mechanizm używania i nieużywania narządów oraz na wpływy środowiska. A co za tym idzie, zaczął coraz bardziej zbliżać się do pomysłów Lamarcka. Teoria pangenezy Darwina nie została zaakceptowana przez społeczność naukową. Jego kuzyn Francis Galton przeprowadził eksperymenty, w których próbował przetestować prawdziwość teorii pangenezy i teorii gemuli. Darwin zakładał, że gemule istnieją w układzie krwionośnym. Galton więc, aby to sprawdzić, zaczął robić transfuzję krwi myszom, które przejawiały różne cechy. Miał nadzieję, że wraz z transfuzją krwi dojdzie również do przekazania cech. Oczywiście coś takiego się nie stało, a zagadnienie dziedziczności pozostało pod wielkim znakiem zapytania. Oczywiście do czasów, kiedy w tysiąc dziewięćsetnym roku odkryto na nowo zaginione pisma Grzegorza Mendla. Wielu przyrodników uważało, że fakt, iż Darwin nie wskazał żadnego mechanizmu dziedziczności, świadczyło o słabości jego teorii.
Tą słabość wykorzystywali później przyrodnicy, którzy tworzyli konkurencyjne do Darwina teorie ewolucji. Najsłynniejszą alternatywą do koncepcji Darwina stanowił neolamarkizm, czyli teoria ewolucyjna inspirowana pracami Jean-Baptiste Lamarcka. Jedną z przyczyn popularności neolamarkistów był fakt, że proponowali oni całkiem ciekawe koncepcje dziedziczności. Jedną z nich była koncepcja dziedziczenia pamięci, lecz już o tej koncepcji opowiem w przyszłym odcinku. Bardzo Państwu dziękuję i do usłyszenia.